Co to jest? Co to jest? Jest tam kałuża. I od tej kałuży się coś odbija jaskrawego. Na żywo to jest bardziej jaskrawe niż widać to na telefonie. Ale coś tam świeci dziwnego. I nie jest to efekt, nie jest to żaden efekt specjalny. Już wiem, co to jest. <laughs> Po prostu tam stoi z tyłu białe auto z załączonymi. Właściwie nawet nie. Stoi tam z tyłu białe auto. Słońce świeci na reflektor. I reflektor pada odbiciem na kałużę. I stąd tutaj się robią takie jakieś efekty nadświetlne. Ciekawe zjawisko. Świetlne. Coś świeci w cieniu, czyli można wykorzystać wodę i słońce i reflektor do oświetlenia czegoś bez używania energii, tylko trzeba odpowiednio ustawić to wszystko. Darmowa energia, darmowe światło. I tutaj jest ta kałuża i to w telefonie widać, to choćby nie świeciło, ale na żywo naprawdę tutaj są jakieś efekty świetlne się robią z tego. Niesamowite zjawisko. Aż zszedłem zobaczyć to zjawisko. Niżej to jest taka... Aż zszedłem zobaczyć to zjawisko. Wyszedłem z mieszkania i faktycznie tu jest kałuża. Tu jest reflektor, ale z tej perspektywy nie ma tu efektów naświetlnych. Natomiast z drugiego piętra, gdzie mieszkam, z tej kuchni były tutaj widoczne efekty naświetlne. Czy jakieś efekty światła tu były widoczne w sensie. Coś tutaj mrugało.
I czyli to tylko jest obserwowalne z pewnej wysokości, ale naprawdę szkoda, że kamera tego nie łapie, bo naprawdę aż iskrzy światłem tutaj. Ten reflektor, ta kałuża i obraz do mojej kuchni. Niesamowite. I wróciłem do kuchni. Trochę mam brudne okno. Muszę je kiedyś umyć. I teraz, jak nagrywam, jest to troszkę bardziej jaskrawe na telefonie. Aczkolwiek jak patrzę naturalnym wzrokiem, nie z telefonu, to jarzy, ciągle coś tam świeci, ale świeci już inaczej niż te parę minut temu. Czyli słońce się przez te, że ziemia się przez te parę minut poruszyła. Względem słońca jest inny kąt padania światła. Już aż tak bardzo nie iskrzy, ale naprawdę tutaj iskrzało i to w różnych kolorach, biel, czerwone, nawet tak choćby elementy niebieskiego się pojawiały, ale nie wiem, skąd ten niebieski by się miał wziąć tutaj.